Cześć, ja nazywam się Szymon Kwapiszewski i wraz z Bartłomiejem Dzierwą chciałbym Was powitać na podcaście maturalnym tworzonym przez Akademię Historii. W ramach tego podcastu przedstawiamy Wam istotne zagadnienia historyczne, ciekawostki, a także rady maturalne. Miłego słuchania. Cześć, witajcie na kolejnym odcinku podcastu Akademii Historii, na którym omówimy sobie zmiany na maturze w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Zmiany te są wynikiem nowelizacji podstawy programowej, która została przyjęta, została ogłoszona przez panią minister edukacji Barbarę Nowacką dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i przyjęta paręnaście dni później, dziesiątego lipca tego samego roku. No i właśnie, jeśli chodzi o ogólną strukturę tego podcastu, tutaj chciałbym zaznaczyć, że powiedzmy takim załącznikiem do tego podcastu jest pełna lista zmian, którą przygotowaliśmy dla Was. Jest ona do pobrania z naszej strony w w w kropka akademia historii kropka edu kropka p l. Zachęcam do wejścia na naszą stronę, do pobrania tej pełnej listy zmian. Te zmiany wszystkie, no nie licząc jakichś kosmetycznych, są tam uwzględnione. Natomiast na tym podcaście zajmiemy się taką trochę analizą, żeby, no bo tych zmian jest dużo, one też są um, bardzo rozrzucone. Naliczyłem e, przeszło sto dwadzieścia różnych punktów zmieniło się w tej podstawie, dlatego tutaj chciałbym zaprezentować takie trochę syntetyczne podejście. Chciałbym, żebyśmy zobaczyli, przyjrzeli się, jakie typy zmian miały miejsce w tej podstawie i co to oznacza dla Was jako dla maturzystów. Także tak jak mówię, jeśli ktoś jest zainteresowany pełną pełnymi zmianami, myślę, że jest to warta rzecz do zobaczenia. Też nawet możecie pobrać to i porównywać z tym, co będę mówił na tym podcaście. Natomiast więc to na naszej stronie, a tutaj taka garść ogólnych informacji. Już wspomniałem, kiedy te zmiany zostały wprowadzone w życie. Według założeń pani minister tutaj podstawa miała być odchudzona o około dwadzieścia procent, to zarówno z historii, jak i z innych przedmiotów. No i jeśli przyjrzeć się tak objętościowo tej podstawie, to rzeczywiście to zadanie się udało. Tak patrząc na liczbę znaków, sprawdziłem to i jest to rzeczywiście około dwadzieścia procent, nawet minimalnie więcej. Natomiast no nie jest to tak, że dwadzieścia procent odchudzenia podstawy równa się dwadzieścia procent mniej materiału do nauki. Aż tak to nie ma. I dlatego, żeby przyjrzeć się, jak te zmiany ukształtowały tę nową podstawę, chciałbym podzielić je na takie cztery główne grupy.
No i pierwszą grupą to będą takie zmiany, które no właściwie troszkę urealniają to, w jaki sposób historia jest uczona w polskiej szkole. I tutaj mam na myśli rzeczy, które były w podstawie, ale praktycznie nikt ich nie uczył w takim pełnym wymiarze, w jakim powinny być uczone, żeby zrealizować podstawę. No i też komisja egzaminacyjna wiedziała o tym i te treści nie pojawiały się na maturze. No i tutaj mógłbym wymienić przede wszystkim takie rzeczy jak wierzenia i osiągnięcia kulturowe cywilizacji Dalekiego Wschodu. No tego praktycznie, praktycznie się w szkole nie robi. Też o to nikt nigdy na maturze nie zapytał, ba bardzo rzadko było o to pytanie nawet na olimpiadzie historycznej, która powiedzmy, że dotyczy jakiegoś poziomu akademickiego, także tutaj jest to po prostu temat, który był w podstawie, ale praktycznie nie był realizowany. Podobnie mało kto właśnie na poziomie maturalnym pyta się o takie rzeczy jak geografia plemienna Polski w okresie przedpiastowskim. Wiadomo, że trzeba wiedzieć, gdzie byli Piastowie, gdzie byli, gdzie byli Wiślanie, też plemię Lędzian warto znać, ale co do zasady tego, te, te treści nie pojawiały się na maturze. Podobnie takie kwestie jak odrodzenie idei olimpijskiej w dziewiętnastym wieku. No po prostu tych rzeczy nie było, nie było praktycznie realizowanych. Może jakiś nauczyciel wspomniał o tym nawiasem na lekcji, czy któryś uczeń po prostu przeczytał jakąś ramkę taką dodatkową, która umieszczona była w podręczniku i w ten sposób, w jakiś sposób zdobył te te informacje, ale nie były one de facto realizowane, no więc teraz ich nie ma. Także tutaj mamy takie trochę urealnienie i to jest, powiedzmy, pierwsza kategoria zmian. Ona no, interesuje maturzystów o tyle, że realizując pełną podstawę programową, tak jak to robimy w Akademii Historii, no nie musimy tych treści po prostu po nie ich dotykać. Natomiast, no tak jak mówię, jeśli byście ich nie znali, no to też by się nic nie stało, mówiąc czysto teoretycznie. Drugą grupą zmian, no to mamy takie wycięcie aspektów, które powiedziałbym pojawiają się na lekcjach tak czy siak takim mimochodem. E, to znaczy, tutaj mam na myśli głównie wycięcie, to było około dziesięciu takich zagadnień maturalnych, które pojawiały się w różnych miejscach podstawy i one polega, to była taka podobna konstrukcja, polegała ona na porównaniu wydarzeń, które miały miejsce w Polsce w danym okresie i to mogło być właśnie, nie wiem, okres dziesiątego, jedenastego wieku, okres rozbicia dzielnicowego, później czternasty, piętnasty wiek, później szesnasty, siedemnasty, osiemnasty, później no, dziewiętnasty, dwudziestolecie międzywojenne i tak dalej, i tak dalej. Tych zagadnień było około dziesięciu i jakby trzeba było wtedy porównywać, co się działo w Polsce na przykład w momencie, kiedy za granicą działo się coś innego. Nie wiem, na przykład Który władca rządził w Polsce w momencie, kiedy, nie wiem, wydarzyła się bitwa pod Crécy. Tego typu rzeczy. No i teraz tak, owszem, jest to pewne, pewne odchudzenie tej podstawy, ale z drugiej strony, czy to się przekłada na to, w jaki sposób będziecie uczeni historii? Niekoniecznie. To znaczy, tak czy siak będziecie wiedzieli, że była bitwa pod Crécy, miała ona miejsce w tysiąc trzysta czterdziestym szóstym roku. I tak samo będziecie wiedzieli, że w tamtym okresie w Polsce panował Kazimierz Wielki. Po prostu w teorii na lekcji nikt wam tego, tych dwóch <laughs> faktów nie zestawi. Będziecie jakby to wiedzieć, będziecie mieć tą wiedzę, mając takie zadanie na przykład na maturze, no poradzilibyście sobie, um, mając po prostu wiedzę, która wynika z innych zagadnień podstawy programowej. Natomiast um, Natomiast no tutaj tego to nie będzie wymagane i to może mieć wpływ na, na pytania maturalne. Widziałem bodajże jedno pytanie, które właśnie podchodziło pod to zagadnienie właśnie kiedy działo się coś w Polsce, co, kto, który władca wtedy rządził w jakichś krajach europejskich. Takie było pytanie, no więc w teorii takiego pytania już nie będzie. Um, nie było to jakieś przesadnie dużo punktowane pytanie, to bodajże był jeden punkt za to, także powiedzmy, że jest to taka zmiana też powiedzmy drugoplanowa, natomiast no, warto o niej znać, było kilka takich jeszcze innych typów tych, tych, tych zagadnień z podstawy programowej, które, które zostały wycięte, ale pomimo to no, są jakoś pokrywane przez inne wymagania podstawy programowej, które zostały. Trzecią grupą natomiast, i tutaj już jest bardzo istotne, bo to jest wycięcie takich rzeczywiście istotnych kwestii merytorycznych i to wpływa już na, na pytanie i to jest bardzo ważne. Tego około było tak pięć procent myślę, może całej podstawy, może trochę mniej, bo tu mówimy o takich po prostu, to na przykład wychodzi, wylatuje jedno wymaganie, ale ono jest dość treściwe. Na przykład um, pozbyto się trzech wymagań dotyczących uwarunkowań powstania starożytnej Grecji, jak również dotyczących um, kultur mykeńskiej i minojskiej. To były trzy wymagania, no i to praktycznie jest cała jedna lekcja. My ją zostawiliśmy w naszym kursie, zaznaczając, że to jest materiał dodatkowy, bo no, jesteśmy zdania, że ciężko jest zrozumieć Grecję bez znajomości tego, co było wcześniej, z tego, z jakich korzeni wyrastała starożytna Grecja. E, także uważam, że to jest warte dla maturzystów, żeby znać, ale e, w teorii nie będzie o to pytania. Także m, takie tego typu lekcje dodatkowe, które czasami uwzględniliśmy w naszym kursie, no należy traktować jako m, takie Tak, takie, takie coś, co pozwala Wam zrozumieć, w jaki sposób nastąpiły kolejne jakieś dzieje, jakieś po prostu, no historia jest chronologiczna, to nigdy nie wychodzi to z próżni, więc warto mm, po prostu też te lekcje oglądać, natomiast możecie to traktować właśnie nieco mniej poważnie, nie musicie tak szczegółowo uczyć się tych rzeczy, które na takich lekcjach się znajdują. No więc właśnie takim przykładem bardzo jaskrawym jest wycięcie tych porządków starożytnej Grecji całkowicie. Inną kwestią jest na przykład wycięcie zupełnie dziejów państwa mongolskiego, powstania tego państwa i również kwestii jego najazdów, tego jakie były główne kierunki. No to jest też wiedza, która jest istotna. Jej wycięcie również jest, odbija się pewnym piętnem na to, jak omawiamy inne kwestie, no bo najazdy mongolskie odcisnęły się wyraźną, wyraźnym piętnem, miały duży wpływ na dzieje innych krajów. No dość wspomnieć najazdy mongolskie na Polskie, na Polskę i przede wszystkim w tysiąc dwieście czterdziestym pierwszym roku, ale również to, że Ruś była pod panowaniem mongolskim przez wiele, przez kilka stuleci. No i, i tak dalej, i tak dalej. Więc takie wycięcie no, ma znaczenie, bo to ogranicza ten materiał, który, którego się będziecie musieli nauczyć. Z drugiej strony też pewne te informacje, takie najważniejsze, no, o Mongołach, no, pojawią się właśnie omawiając te inne kraje, które zetknęły się z tym właśnie, z tym właśnie zjawiskiem, z tym państwem. W ramach tego punktu pomyślałem, że też można wymienić inny przykład, inny przykład takiej zmiany. I tutaj chodzi mi przede wszystkim o brak konieczności zaznajamiania się z przykładami dzieł twórców renesansowych czy oświeceniowych oraz ich oceny. Tutaj też jest to no, takie istotne wycięcie merytoryki, gdyż w ramach lekcji nie musimy na przykład omawiać no właśnie, jakichś przykładowych fragmentów różnych e, dzieł, co sprawia, że na maturze to się również nie pojawi i no jest to pewne ułatwienie. Omawianie zawsze jest trochę ryzykowne, trzeba wiedzieć, na jakie aspekty zwracać uwagę. Tutaj tego nie ma, więc na pewno kilka godzin przygotowań maturalnych dzięki usunięciu tego typu punktów również odpada. Także takie zmiany też mamy i o nich, o nich warto wiedzieć, gdyż no zawsze wiadomo, że w rzeczy fajnie wiedzieć, ale jednak em, nie wiem, ja tak mam, że lubię się uczyć rzeczy, których nie muszę wiedzieć na pewno, nie będę z nich sprawdzany. Myślę, że to jest zawsze przyjemniejsze, jak, nie wiem, oglądacie sobie jakiś um, właśnie czy to film na YouTubie o tematyce historycznej i, i oglądacie to jakieś, z jakiejś po prostu pasji, nie wiem, interesują Was czołgi podczas drugiej wojny światowej albo mm, interesują Was podboje Aleksandra Macedońskiego, no nie, to akurat jest na maturze, chociaż nie trzeba opisywać państwa Aleksandra Macedońskiego, no ale nie wiem, na przykład uczycie się o budowie Wielkiego Muru. No tego typu rzeczy to jest fajniejsze, żeby się uczyć i nie musieć tego zapamiętywać. Oczywiście na maturę musimy to, <laughs> musimy pewnych rzeczy się nauczyć, także staramy się to zrobić tak, żeby to było jak najbardziej przystępne. Natomiast no jednak pewne ograniczenie zawsze jest mile widziane. No i wreszcie tutaj przechodząc do czwartej grupy, która jest najobszerniejsza, tutaj, i to jest też taka grupa, która jest najbardziej istotna moim zdaniem z perspektywy maturzystów, gdyż wiąże się dla Was z takim no, przemyśleniem i właśnie teraz chcielibyśmy, chciałbym, żebyśmy to przemyślenie zrobili. Mianowicie chodzi mi o to, że ta grupa to jest, polegała po prostu na uczynieniu zagadnień mniej precyzyjnymi. I co ma tutaj na myśli, to na przykład chodzi o mm, usunięcie pewnych przykładów, e, które były czasem wymieniane w tych zagadnieniach, czy usunięcie konkretnych osób, czy organizacji, e, o których trzeba było wspomnieć w ramach lekcji. E, no i żeby podać przykłady, dajmy na to, mieliśmy wymaganie maturalne, mieliśmy wymaganie podstawy programowej, które brzmiało następująco, cytuję: uczeń rozpoznaje przejawy wielokulturowości na ziemiach polskich w czternastym piętnastym wieku z uwzględnieniem stosunku Kazimierza Wielkiego do diaspory żydowskiej. No i w ramach tej nowelizacji, w ramach tej nowej podstawy, to z uwzględnieniem stosunku Kazimierza Wielkiego do diaspory żydowskiej zostało, zostało wycięte. No i teraz, co to oznacza dla maturzysty? No, praktycznie, jeśli chodzi o poziom omawianego materiału, no tutaj się to za wiele nie zmienia. Cały czas uczeń ma rozpoznawać te przejawy wielokulturowości, no a tym przejawem wielokulturowości była również, było również istnienie diaspory żydowskiej. Mówiąc o niej, no należy wiedzieć, jakie było podejście władców do tej diaspory. No tutaj rzeczywiście stosunek Kazimierza Wielkiego był szczególny. No więc, czy coś się zmieni podczas lekcji? Na lekcjach naszych trochę inaczej położyłem akcenty, rzeczywiście nie robiłem z tego osobnego slajdu, jak pewnie zrobiłbym, gdyby było to cały czas takim oficjalnym wymaganiem. Natomiast no, cały czas tą wiedzę jakąś będziecie mieli. Też wspomniałem o Kazimierzu Wielkim jako takim, no, był oceniany jako taki dobrodziej tej społeczności żydowskiej. Więc tu mamy taki jeden przykład. Inny przykład to chociażby kwestia wycięcia wymagania dotyczącego dorobku pisarzy doby oświecenia. Na przykład było takie wymaganie dotyczące Hugona Kołłątaja czy Stanisława Staszica, trzeba było oceniać ich, ich piśmiennictwo, ale również wycięto, mówiąc kolokwialnie, wymaganie dotyczące pisarzy ery młodopolskiej. Także tego typu rzeczy odpadły. No i, i, i to też znów zawęża trochę kwestie, kwestie, o jakie można zapytać na maturze, ale cały czas nie zwalnia Was z, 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 ze znajomości takich osób jak Hugon Kołłątaj, Stanisław Staszic, czy faktu, fakt istnienia takiej epoki w sztuce i w literaturze polskiej jak właśnie Młoda Polska. Podobnie w wymaganiach dotyczących dwudziestego wieku, tutaj jako przykład, który też był z tego co kojarzę kontestowany w sferze publicznej, byli, były pewne głosy, które sprzeciwiały się temu, że z podstawy został wycięty Witold Pilecki czy Maksymilian Maria Kolbe, czy też wspomnienie o miejscach kaźni Polaków na wschodzie, między innymi w Charkowie czy w Miednoje. No rzeczywiście, to zostało wycięte. Tutaj um, nie da się tego, um, nie da się tego ukryć. No ale z drugiej strony cały czas jest wymaganie dotyczące dotyczące właśnie tych, tych kwestii. Mianowicie wcześniej wymaganie brzmiało, cytuję, wymienia i charakteryzuje przykłady największych zbrodni niemieckich i sowieckich, między innymi Auschwitz, Palmiry, Piaśnica, Ponary, Katyń, Miednoje, Charków. A w obecnym brzmieniu tutaj to wymaganie brzmi: wymienia i charakteryzuje przykłady zbrodni niemieckich i sowieckich, zarówno tych o wymiarze ogólnokrajowym, na przykład zbrodnia katyńska, Auschwitz, Birkenau, jak i regionalnym, na przykład Palmiry, Piaśnica, Ponary. Również jeśli chodzi o właśnie osoby internowane, no tutaj mieliśmy wcześniej brzmiała, brzmiał punkt podstawy programowej, cytuję, charakteryzuje podstawy polskiego społeczeństwa wobec polityki okupantów oraz wymienia przykłady heroizmu Polaków, w tym Witolda Pileckiego, Maksymiliana Marii Kolbego. W najnowszej podstawie tego Witolda Pileckiego i Maksymiliana Marii Kolbego nie ma wymienionych z imienia i nazwiska. Natomiast jeśli człowiek się zastanowi, no to w jaki sposób można wymienić przykłady heroizmu Polaków, jeśli, Polaków, jeśli właśnie nie używając postaci tych osób, które no, zginęły podczas represji, czy to komunistycznych, czy hitlerowskich. Także tutaj moja, mo, moje rozumienie tej sytuacji jest takie, że jeśli chodzi o podstawę, praktycznie wiele się nie zmienia, jedynie znikają takie dodatkowe akcenty. No i tutaj ta różnica wprawdzie jest subtelna, natomiast Wydaje mi się, że może mieć to delikatne przełożenie na pytania maturalne. No w przypadku tych, tych kwestii, o których tutaj wspominałem, zapewne nie aż tak bardzo, to są po prostu kosmetyczne zmiany, troszkę uczynienie tych wymagań podstawy programowej trochę mniej, po prostu trochę mniej specyficznymi, co a de facto to, co tam było wcześniej, bardziej specyficzne, ono i tak zostanie omówione. Także te zmiany nie są aż takie wielkie, natomiast są też inne przykłady zmian w ramach tej kategorii, które moim zdaniem mogą mieć bardzo ważny wpływ na maturę. No i tutaj właśnie przyjrzyjmy się innemu wymaganiu, które brzmiało w ten sposób, że uczeń miał rozumieć, miał charakteryzować przykłady reform, przykłady pomysłów reform Rzeczypospolitej w osiemnastym wieku. No i w tym wcześniejszym wymaganiu, w tym przednowelizacyjnym, mieliśmy wymienione, że jako przykłady tych reform trzeba koniecznie omówić reformy zaproponowane przez Stanisława Konarskiego czy Stanisława Leszczyńskiego. Natomiast w obecnym brzmieniu, no tych postaci znów nie ma, mamy tylko przykłady reform. No i na moje rozumienie jest to o tyle istotne, że na przykład uczeń nie będzie musiał porównać przykładów reform Konarskiego i Leszczyńskiego, ponieważ, no właśnie, oni prawdopodobnie i tak się pojawią na lekcjach, na przykład na naszych lekcjach, ich reformy są omawiane, ale są tylko jednymi z kilku innych przykładów. No i teraz wyobrażam sobie w ten sposób, że e, jeśli miałoby być pytanie na maturę, to właśnie nie będzie ono w stylu porównaj e, przykłady reform Konarskiego i Leszczyńskiego, tylko porównaj przykłady dwóch reform zaproponowanych przez dwie osoby dotyczącej e, zmian w Rzeczpospolitej w osiemnastym wieku. Czyli jakby to rozszerza Wam pole do działania na maturze, ułatwia Wam wybór. To znaczy, jeśli na przykład zapomnieliście sobie pomysły reform, jakie proponował Konarski, ale pamiętacie reformy, jakie proponował Stanisław Poniatowski, no to możecie zamiast Konarskiego użyć Poniatowskiego. W przypadku, gdybyśmy mieli to wcześniejsze wymaganie, no to taki numer by już nie przeszedł, a tutaj jest taka możliwość. Także to warto kojarzyć, to jest istotna zmiana z perspektywy maturalnej. Podobnie rzecz ma się na przykład z usunięciem zagadnienia dotyczącego sporu między biskupem Stanisławem i Bolesławem Śmiałym. Takie zagadnienie zostało usunięte i to jest o tyle istotne, że kwestia tego sporu wielokrotnie w ostatnich latach pojawiała się na maturze. Między innymi tutaj wynotowałem sobie w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego i w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Także to było, to była taka treść, która pojawiała się na maturze i często oczekiwano od uczniów, że albo e, zinterpretują różne, właśnie różne podania dotyczące tego sporu. No tu przede wszystkim mieliśmy podanie Galla Anonima i mistrza Wincentego Kadłubka. One się dość wyraźnie różniły. My to też omawiamy w naszym kursie, jeśli jesteście zainteresowani. Natomiast no, na tym głównie polegały te zadania. Również trzeba było wiedzieć, że istniała legenda o zrośnięciu się ciała świętego Stanisława, które miało być pocięte przez tamtych siepaczy Bolesława Śmiałego. Także to był dosyć istotny element omawiany na zajęciach. Teraz nie ma już tego wymagania, ale czy to oznacza, że nie trzeba już wiedzieć, czym był spór biskupa Stanisława Bolesława Śmiałego? Bynajmniej. To również, to cały czas jest bardzo ważne. No przecież ten spór doprowadził do wygnania króla z Polski, więc miał bardzo istotne, bardzo istotne znaczenie dla dziejów państwa wczesnopiastowskiego i na przykład może znajomość tego sporu podchodzić pod inne wymaganie podstawy programowej, które cały czas w tej podstawie jest, mianowicie na przykład, cytuję, uczeń dokonuje bilansu panowania władców piastowskich do tysiąc sto trzydziestego ósmego roku. W takim wymaganiu spokojnie y, może znaleźć się również oczekiwanie o y, znajomość y, okoliczności tego sporu. Jedynie co, y, to wyobrażam sobie, że właśnie nie będzie takiego pytania, które wymagałoby znajomości tych różnych podań. I również warto znać, to jest dobry przykład chociażby w kontekście pisania wypracowania maturalnego, natomiast no, nie jest to wiedza, która koniecznie pojawi się w jakimś zadaniu w pierwszej części pracy maturalnej. Także to warto wiedzieć. Podobnie tutaj również ma się rzecz z innym zagadnieniem, taki inny przykład tego typu wyciętego zagadnienia podstawy programowej zostało usunięte, mianowicie zagadnienie, które dotyczyło rozpoznawania nawiązań do sztuki antycznej we współczesnym świecie, czy rozpoznawanie dziedzictwa antycznego we współczesnych budowlach. Także tutaj na przykład mieliśmy pytanie w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na maturze odnośnie rozpoznania, że Kościół Świętego Aleksandra w Warszawie przypomina i czerpie ze, z wzorców rzymskiego Panteonu, który z kolei czerpał z niektórych wzorców greckich. Także tutaj zwłaszcza chodziło o kolumny. Także tego typu rzeczy, no właśnie, w teorii ich już nie ma, cały czas je zrobicie.
No bo będziemy przecież mówić na lekcjach o tym, jak wyglądały greckie kolumny, jak wyglądał Panteon i jakie były charakterystyczne elementy tej sztuki antycznej. No ale w teorii nie dostaniecie już tego typu pytania na maturze, także to jest w tym kontekście istotne. No i wreszcie Taki, te, te, tutaj też w ramach tego punktu taka ostatnia uwaga, no mieliśmy też taką grupę, podgrupę powiedzielibyśmy, wymagań dotyczących osiągnięć kultury arabskiej, wpływu cywilizacji łacińskiej oraz bizantyjskiej na proces powstawania państw w Europie Środkowo-Wschodniej, czy opisywanie walk na kresach, to już dwudziesty wiek, o miasta takie jak Lwów czy Wilno. No i tego już nie ma w podstawie. No ale dobrze, no cały czas nie dostaniemy pytań o te rzeczy, ale warto byłoby coś wiedzieć o tych elementach, o tych zagadnieniach, na przykład pisząc pracę pisemną. Tak jak wspominałem w podcaście dwa tygodnie temu, e, pisząc pracę pisemną, fakty są bardzo ważne, bardzo ważne są argumenty, e, no i używanie takich właśnie tych, tych zagadnień, tych różnych szczegółów dotyczących, no właśnie, czy choćby wpływu tych cywilizacji na proces powstawania państw, czy szczegółowe opisywanie tych walk o różne miasta na kresach, no to może być wykorzystane w pracy pisemnej. Także reasumując te zmiany, na pewno pewne kwestie się zmieniły i niektórych rzeczy na maturze nie ma, to jest ważne, tego nie musicie się uczyć. Z drugiej strony więcej rzeczy ma takie, to nawet nie jest, że one zniknęły, że tego nie będziecie się uczyć, ale że nie będą dotyczyć pewnych kwestii, one będą inaczej sprofilowane, tak bym to określił, że taką najważniejszą zmianą z tej podstawy programowej jest nie tyle usunięcie pewnych istotnych części podstawy, ale inne sprofilowanie tej podstawy tak, że wpłynie ona na kształt pytań maturalnych i to jest bardzo ważne. Więc tyle jeśli chodzi o zmiany podstawy, już tak z kronikarskiego obowiązku nie zmieniła się podstawa maturalna, jeśli chodzi o pracę, o wypracowanie maturalne. O nim mówiłem więcej dwa tygodnie temu. Tutaj wszystko pozostaje oczywiście w mocy, tak jak to na tamtym podcaście mówiłem. Ta formuła działa od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i no ile może, nie wiem, zmienią się jakieś minimalne kwestie dotyczące um, kształtu pytań, no to jednak co do zasady tutaj wypracowanie maturalne nie jest w żaden większy, istotny sposób objęte, dotknięte tą zmianą. Również tak jak na tym podcaście dwa tygodnie temu, przypominam, że dla słuchaczy naszego podcastu obowiązuje rabat pięćdziesiąt złotych na kursy maturalne na stronie akademia historii kropka edu kropka pl z kodem podcast pięćdziesiąt. Znajdziecie go w opisie.
No i zbliżając już do podsumowania tego odcinka, no trzeba powiedzieć, że tak, że zmiany są widoczne oczywiście. Rzeczywiście odeszło dwadzieścia procent tej podstawy programowej. Zmieniły się pewne aspekty, pewne elementy, pewne elementy możecie z czystym sercem ich nie znać wcześniej, one i tak nie pojawiały się na maturze, ale teraz wiecie, że nie musicie ich znać, nie musicie się nimi przejmować. Tak samo pewne kwestie, takie jak chociażby te początki starożytnej Grecji, również tego nie musicie znać, warto to znać moim zdaniem, ale nie zostaniecie z tego zapytani na maturze, także tutaj już kwestia tego, czy będziecie się tego bardzo uczyć, czy tylko sobie przeglądniecie, a może w ogóle nie przeglądniecie, to już będzie pozostawione do waszej decyzji. Również mamy też kwestię i tutaj to jest taka największa grupa, która właśnie troszeczkę inaczej patrzy na te zagadnienie. Mamy te zmiany akcentów i one, tak jak właśnie mówiłem, również mogą i na pewno wpłyną na kształt niektórych pytań maturalnych, także to też jest ważne i warto to znać. Jeśli chodzi o też taką ogólną, osobistą moją ocenę, powiedziałbym, że te zmiany w podstawie programowej są teraz napisane nieco lepiej. Ta nowa podstawa programowa jest nieco lepiej sformułowana. Te pewne kwestie, pewne zagadnienia zostały ujęte w sposób bardziej zgrabny, też z użyciem bardziej neutralnego języka, mniej nacechowanego emocjonalnie, co uważam, że jest słuszne, jeśli chodzi o podstawę programową. To jest dokument, który ma odzwierciedlać różne wrażliwości, także ważne jest, żeby ten dokument był napisany właśnie w taki neutralny sposób. Także mi osobiście ta zmiana się podoba. Dajcie znać w komentarzach na YouTubie, co wy sądzicie o tej reformie podstawy programowej. Czy wam się podoba ta reforma, czy uważacie, że niedobrze jest, że pewne elementy, czasami istotne, wypadają z tej podstawy, a może czytając pełną listę zmian w podstawie programowej z historii, którą, tak jak wspomniałem, możecie pobrać z naszej strony akademia historii kropka edu kropka pl, może uznacie, czytając ten dokument, że w swojej analizie pominąłem jakiś waszym zdaniem istotny aspekt. W takiej sytuacji również dajcie nam znać, czy to poprzez komentarze, czy pisząc do nas. Um, I no cóż, warto się spierać o to, warto analizować, co się zmieniło, żeby wiedzieć, w jaki sposób dobrze zmierzyć się z tym, co w tej podstawie zostało. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie tego odcinka i do usłyszenia na kolejnych.